Adaś przyjeżdża.
<laughs> Michał nagrywa.
Co?
Co będziemy gadać?
No Adaś przyjedzie. Teraz idę. Nie, ja nagrywam, no gdzie? O, już jedzie, o.
Przedstawiłeś to.
Adaś zaraz będzie. No.
Dawno nie był.
Tak.
To ja też nie chcę gadać. Bo Michał to otworzy.
Adaś będzie zaraz. Słyszysz, Andrzej?
Otworzy przy nim i przy Adasiu.
Zaraz przyjedzie. Zaraz będzie. W dupę jebany. Wyprowadzacz.
To byś Michał nie gadał nic, to ojciec by tam coś powiedział, a tak to.
O, już jedzie Adaś. Będziemy pić wódkę. No już wyłączyłem, już możesz mówić, no. Mów, szybko. <laughs> O kurwa!
Popatrz na
O kurwa! Najebany już! O skurwysyn.
I tak robi i kurzy i nie.
No najebany przyjechał, mówiłem. To skurwysyn. O, trąbi już, idę, bo pierdolnie jeszcze w jakiś płot.
Bramy tu zamyka z sobą zaraz.
Co? Dobra.
Bramy.
Dobra.
Bo kola popchnie i wylatuje.
Aha, no dobra.